I halo, halo, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gumy turbo. Jest już jedna, czerwona, czyli pewnie szybki samochód, przygotowana w taki oto sposób. Jest tutaj na niej taki klips. Pewnie go źle założyłem, ale nieważne. Tak miało być specjalnie, to taki spoiler. Wiecie, o co chodzi. To znaczy, że tutaj będzie taki samochód, że to się w ogóle nikomu nie śniło. Otwieramy to, oczywiście muszę tu jakoś rękę zmieścić. Chwila, chwila. Dobra, jest git. Ściągamy spoiler. No i liczę, że coś fajnego tutaj będzie. Tak wszystko przygotowane. Chyba już coś nie, no a to opakowanie to. Komu to potrzebne? Już jakbym obrazek potargał, to by było coś innego. Mamy tutaj gumę oczywiście. No i najważniejsze, czyli ten samochód, który tutaj będzie. Ja może jeszcze dodam tutaj ten spoiler. O! Jesteśmy chyba w stanie otwierać to. Dobra. Zobaczmy, co to będzie. O, nie da się otworzyć.